Dobrze, to zacznijmy od tego, co dzisiaj się wydarzyło.
No, przy usuwaniu śniegu traktor, czy w zasadzie kierujący traktorem e, zapomniał, że jest fontanna i po prostu przez nierozwagę wjechał, uszkodził tą fontannę. No musimy teraz wyciągnąć ten traktor i jak najszybciej naprawić szkodę. E, jesteśmy w kontakcie z Urzędem Miejskim, także jutro intensywnie przystąpimy do tego, żeby zabez-, znaczy zabezpieczymy teren oczywiście dzisiaj, ale żeby jak najszybciej pozyskać wszystkie materiały i w najkrótszym czasie możliwym, no, przywrócić fontannę do dawnej świetności.
O szkodach jeszcze nie ma mowy.
No, oczywiście jesteśmy ubezpieczeni, szkoda każdej szkody. No, najważniejsze, że nikomu nic się nie stało. No, czasami taka nierozwaga czy, czy, czy jakaś chwila zapomnienia no, powoduje, że, że jest trochę zamieszania. No, przykro nam z tego powodu, ale, ale zrobimy wszystko, żeby jak najszybciej usunąć tą awarię.
Jakieś konsekwencje z tego tytułu?
Oczywiście zawsze są konsekwencje, ale też trzeba patrzeć na człowieka. No, nie chciał tego zrobić, na pewno to nie było jego, jego złą wolą. Jutro na spokojnie ustalimy, dlaczego tak się stało, że mimo wszystko, mimo wiedzy, że, że nie powinien tamtędy jechać, mimo wszystko to wykonał. Także na pewno jakieś konsekwencje będą, no ale też patrzymy na to, że, że z zamiarem jakimś celowym tego nikt nie, nie, nie zrobił. Dla nas najważniejsze, że nikomu nic się nie stało tutaj z przechodzących. Na, naj, naszym celem teraz jest jak najszybciej przywrócić plac do dawnego wyglądu.
Trudno będzie wyciągnąć ten traktor.
Nie, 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 no to jest kwestia specjalistycznego sprzętu, jedzie już tutaj na miejsce.
Przyczepę odciągnąć tyle, no. Do góry podniesie i tyle.
Także stanie gdzieś w tym miejscu, gdzie my jesteśmy, w bezpiecznej jakby odległości od konstrukcji fontanny i sobie z tym poradzi.